Cześć, nazywam się Piotr Myszka i chciałbym zaprezentować techniczną kurtkę żeglarską PILBERRA Extreme marki D A D. To kurtka typu Softshell wykonana z materiałów wiatro- i wodoodpornych o dużych właściwościach oddychających. Jeden z najlepszych i najbardziej docenianych modeli żeglarskich marki D A D wzbogaciliśmy o parametry niezbędne w najcięższych warunkach. Dla wzmocnienia efektu szczelności wszystkie szwy i zamki są klejone. Kurtka posiada dodatkowe, rozpinane zamki wentylacyjne pod pachami. Model został uzupełniony o wstawki odblaskowe poprawiające widoczność w trudnych warunkach. Kurtka posiada liczne, funkcjonalne kieszenie zamykane na taśmowe zamki, dzięki którym są wyjątkowo szczelne i odporne na przenikanie wody do wewnątrz. Rękawy kurtki posiadają neoprenowe rzepy, aby zmniejszyć przepływ chłodnego powietrza do wewnątrz kurtki. Odpinany kaptur posiada paski ściągające ze stoperami, dzięki którym można go bardzo dokładnie dopasować do głowy i ochronić przed wiatrem i wodą. Kurtka PILBERRA Extreme to profesjonalna kurtka żeglarska, łącząca najwyższe standardy techniczne z najnowszymi trendami w modzie, a jej wykończenie zachwyca jakością, dbałością o szczegóły i wygodą w użytkowaniu. Kurtka PILBERRA Extreme jest modelem w wersji unisex, występuje w kolorze granatowym i jest dostępna w rozmiarach od podwójnego X S do podwójnego X L. Kurtka PILBERRA Extreme to jeden z modeli w oficjalnej kolekcji wybranych przez Polski Związek Żeglarski. Polecam, Piotr Myszka.